Moji Popsy i urodzinowe poszukiwania pirackiego skarbu.
Fiesta i Siesta to dwa szalone Moji Popsy, mieszkające w przepięknym, kolorowym domku.
Ojejku, to już dzisiaj Siesta ma urodziny. Porozstawiam jej karteczki urodzinowe. To będą takie podpowiedzi, co ma robić i gdzie się udać, jak się obudzi. Tutaj będzie pierwsza karteczka. Będę także zostawiać jej małe prezenciki niespodzianki. Na balkonie przygotowałam dla niej napis przyjęcie i ciasteczko. Mam nadzieję, że spodoba jej się zabawa wymyślona przez naszych wspólnych przyjaciół. Wchodząc do windy, zobaczy pięknie unoszące się balony w jej ulubionych kolorach. Teraz szybko przygotuję babeczki, bo tort urodzinowy oczywiście już czeka. O nie, takich babeczek nie chcemy jeść. Ale już takie wyglądają smakowicie. To jest właśnie ten tort dla naszej solenizantki. Zawieszę piniatę. Och, prawie gotowe. Jeszcze muszę szybko zadzwonić. Halo, Klibi, jesteście gotowe z Sabi?
Jasne, od rana przygotowujemy niespodzianki na łodzi. A teraz czekaliśmy na twój telefon. Zaraz będziemy.
Wspaniale, czekam na was. Pa!
Pa! W tym samym czasie Siestę obudziły pierwsze promyki słońca.
A, ale piękny dzień. Hmm, a co to za karteczka? Idź do łazienki? No to oczywiste, przecież zawsze rano idę do łazienki. A co to, kolejna karteczka? Na stoliczku leży perfum. To dla ciebie, Siesto. Ojejku, ja kocham perfumy. Ale ma cudowny zapach. Jest druga karteczka. Udaj się teraz na taras. O, jaki piękny różowy napis. I ciasteczko, no nie wierzę, ile niespodzianek. Udaj się teraz do pokoju z toaletką. Ciekawe, co tam na mnie czeka. Jejku, co za śliczne nowe makijaże. Uwielbiam cię malować. Jestem taka szczęśliwa. Hmm, może na dzisiaj wybiorę ten makijaż. O, nie chwaląc się, dobrze w nim wyglądam. Znowu karteczka? Teraz zjedź na dół do kuchni. No pewnie, biegnę szybko do windy.
O, jakie śliczne balony! Są przecudne! I jest też kartka. To kartka z życzeniami. Z okazji twoich urodzin dużo zdrówka, szczęścia i spełnienia wszystkich marzeń.
Jesteśmy!
O, jak dobrze! W ostatniej chwili zdążyłyście. Słyszę, jak Siesta zjeżdża na dół windą.
Hmm? Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam.
Nie.
Niech żyje nam. A kto? Siesta! Dziękuję wam bardzo. Jesteście niesamowite. Taki piękny, duży tort musi być przepyszny.
To dla ciebie, Siesto.
O, prezent! Dziękuję.
Zanim otworzysz, najpierw pomyśl życzenie i zdmuchnij świeczkę. Super! Mam nadzieję, że twoje marzenia się spełnią.
Otwórz w końcu ten prezent. Z przyjemnością to zrobię. Ojejku, ile prezencików! Korona i korale. Załóż, załóż, zobaczymy, jak będziesz wyglądać. Już zakładam. Jak?
Wyglądasz cudnie!
Ale to nie koniec niespodzianek. Chodź, coś zobaczysz.
To nie koniec? No już idę.
Mamy dla ciebie piniatę.
Piniatę? Ale super! Mogę ją rozbić?
No jasne!
O, ale piękne prezenty! Zaraz wszystko przymierzę. Ta czapeczka jest prześliczna, dziękuję. O, i druga korona, jaka cudna. A to wianuszek, marzyłam o takim. A to, co to jest?
To jest opaska na oczy.
Opaska? O, fajna, można bawić się w ciuciu babkę.
Można, ale dzisiaj mamy inną propozycję zabawy.
Jakiej? Jakiej zabawy?
Ale na pewno nic nie widzisz?
Nic a nic, naprawdę.
W takim razie idziemy. Jesteśmy na miejscu.
Ojejku, gdzie my jesteśmy? Czy ja słyszę fale?
Zaraz się przekonasz.
Uwaga, uwaga! Możesz ściągnąć już opaskę.
Nie mogę się doczekać. Ściągam. Łódź? Nie wierzę! Jesteście niesamowite! Jeszcze nigdy nie miałam takich cudownych urodzin. Dziękuję wam bardzo, bardzo, bardzo.
Nie ma za co.
Hmm, na statku też są karteczki?
Najwidoczniej. Szybko przeczytaj, co jest na niej napisane.
Ojejku, to mapa do pirackiego skarbu. Proszę, poszukajmy go.
No to dobrze, w takim razie ahoj, przygodo!
Najpierw musimy skręcić w prawo. Będę czytała za koleją, co mamy robić.
A ja będę wyglądała przez lornetkę lądu.
Ja będę sterować.
A ja będę znowu obserwować, co się dzieje dookoła.
Ląd! Ląd! Widzę ląd!
Naprawdę?
A nie, to jakaś odległa mała wysepka.
Spójrzcie, jaki cudny wielorybek. Tak bardzo chciałabym go dotknąć. Może popłyniemy do niego?
No dobrze, ale musimy użyć specjalnego sprzętu. Jest pod tą pokrywą.
Ojejku, widzicie to, co ja?
Tak, to jest klucz do pirackiego skarbu.
Teraz to już na pewno muszę zejść na dół. Wierzę, że wielorybek to kolejny krok.
Dobra, ale najpierw musisz założyć maskę i płetwy.
Jestem gotowa, idę.
Powodzenia, Siesta, i uważaj na siebie.
Zaczekaj, zapomniałaś mapy. A no tak, jestem taka przejęta, dziękuję. O, jesteś taki piękny jak na zdjęciach. I w dodatku taki łagodny, zakochałam się w tobie.
Widziałyście to? Siesta siedzi na wielorybie.
No nie, ona jest niesamowita. Gdzie mnie zabierasz? Czy znasz może drogę do skarbu? Hmm, jest wysepka. Może to tutaj gdzieś znajduje się skarb. O, a tam jakaś jaskinia. Czuję, że jestem bliska celu. A nie mówiłam? Znalazłam skarb. Znalazłam skarb. Dziewczyny, mam skrzynię ze skarbem.
Słyszałyście? Siesta odnalazła skarb.
Hurra!
No i co tam jest w środku? Bo jesteśmy ciekawe.
O nie, przecież nie otworzą skrzyni. Klucz został na statku. Zapomniałam klucz. Musicie tu do mnie dołączyć.
Dziewczyny, przecież na statku jest zjeżdżalnia. Umiecie pływać?
Tak.
W takim razie zjeżdżamy.
Co za emocjonujący zjazd!
Musimy to później powtórzyć.
Siesta, zaraz będziemy u ciebie z kluczem.
No w końcu już nie mogę się doczekać. Muszę wiedzieć, co jest w tej skrzyni.
No otwieraj, otwieraj!
Jakie mega czaderskie rzeczy. Są nowe maski, okulary. Przepiękne. Dzisiejsze urodziny były tak cudowne. Tyle ślicznych prezentów od was dostałam. A na statku przeżyłam niesamowitą przygodę, której to nigdy, ale przenigdy nie zapomnę. Bardzo wam dziękuję.